Half-Life zrewolucjonizował gatunek gier FPS. Bez niego nie byłoby takich tytułów jak Counter-Strike, Portal, Crysis czy BioShock. Wpływ tej legendarnej gry na storytelling, level design czy gameplay do tej pory widać nie tylko w shooterach, a dziś pokażę Wam kultowego Half-Life'a w zupełnie nowym świetle. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Myślę, że nie będzie dla Was niespodzianką, że lubię sobie sięgnąć od czasu do czasu po jakiegoś klasyka, po gry, w które grałem w dzieciństwie, w czasach podstawówki czy liceum. No i Half-Life jest na szczycie tej listy takich ultra nostalgicznych gier, myślę, że nie tylko mojej. Mimo to, kiedy właśnie ostatnio naszło mnie, żeby odpalić tego Half-Life'a, to sięgnąłem jednak po dwójeczkę, która fakt faktem jest lepszą grą pod każdym względem, ale nostalgicznie ciągnie mnie bardziej do pierwszej części, natomiast ona się już trochę zestarzała. Da się jednak zrobić coś, żeby stary, dobry Half-Life wyglądał obłędnie i ja dzisiaj Wam pokażę, co zrobić oraz jak to zrobić z użyciem tej karty. Jakiej konkretnie? Nvidia GeForce RTX 4070 Ti Super od Inno3D, czyli partnera dzisiejszego odcinka. Karta ta to 8448 rdzeni CUDA, 16 GB VRAM oraz wszystkie dobrodziejstwa architektury Ada Lovelace, czyli rdzenie RT trzeciej generacji i tensora czwartej, akcelerator Optical Flow i DLSS 3 z generatorem klatek, a także aluminiowa obudowa, metalowy backplate, radiator z 5 ciepłowodami i pełnym pokryciem dla GPU i VRAMu, a wszystko to zamknięte w eleganckiej, zaledwie dwuslotowej paczuszce Twin X2 OC w wersji białej. Sprawdźcie link w opisie. Ok, czyli wiemy już, na czym będziemy grali, ale zanim napakujemy Half-Life'a promieniami, przypomnijmy sobie, jak wyglądał oryginał. Tutaj co prawda będę posiłkował się współczesną, lekko podrasowaną wersją, ale myślę, że większość z Was, jeśli gra w tego klasyka, nie odpala gry na retro kompach z Voodoo 2 czy Rivą TNT. Oświetlenie w tej grze jak na swoje czasy było dość realistyczne i choć do współczesnych standardów mu bardzo daleko, Half-Life miał w 1998 roku bardzo imponującą oprawę wizualną. Za grę światła odpowiadały głównie light mapy, czy mapy światła po prostu, dla każdej statycznej geometrii. Zawierały one informacje, jak światło wpływa na daną powierzchnię z uwzględnieniem jego źródła i były zapisywane w postaci zazwyczaj czarno-białej bitmapy, a następnie podczas renderowania poziomu w grze lightmapy były łączone z właściwą teksturą dla danej powierzchni, aby uzyskać złudzenie oświetlenia w czasie rzeczywistym. W rzeczywistości jednak była to symulacja, ale dość realistyczna, między innymi w związku z tym, że lightmapy czy te tekstury oświetleniowe można włączać i wyłączać, co daje poczucie oświetlenia renderowanego.
w czasie rzeczywistym. Czymś na pozór takiego oświetlenia właśnie była latarka, która wykorzystuje technologię Vertex Lighting, czy oświetlenie wierzchołków lub jeszcze inaczej fundamentalnych elementów konstrukcyjnych modeli trójwymiarowych. Z wykorzystaniem informacji o kolorach i intensywności światła na danym wierzchołku określany jest ostateczny kolor i jasność piksela na ekranie. Zmyślne. Silnik gry wykorzystywał też mapy cieni, więc poza tym, że samo oświetlenie wydawało się rzeczywiste, dzięki niesamowitej dbałości o szczegóły, również obiekty, które dane źródło światła blokowały, rzucały cień. Twórcy gry zadbali o to, żeby gracz widział światło czy konkretny jego rodzaj tam, gdzie powinien się go naturalnie spodziewać. Z cieniami było podobnie i nie licząc przestarzałych modeli czy tekstur, gra nawet dziś, po 26 latach, wygląda imponująco. Śledzenie promieni do pierwszego Half-Life'a dodamy w postaci moda od niezawodnego Sultima-T, który to odpowiada za wprowadzenie path tracingu do Dooma, którego omawialiśmy już na kanale, Serious Sama czy pierwszego Quake'a. Najpierw potrzebujemy współczesnej kopii gry, czyli odpalamy Steama. Myślę, że na tym etapie większość z nas posiada już tego klasyka na platformie Valve. I tak, wiem, że mam tu zaledwie 9 minut gry, ale przechodziłem Half-Life'a kilkukrotnie, tyle że offline, gdzieś pod koniec lat 90. Jak już mamy grę, idziemy na GitHuba twórcy moda i pobieramy potrzebne pliki. Generalnie wystarczy sam patch RT, ale ja ściągam również biblioteki DLSS, bo będziemy sprawdzać wydajność na różnych ustawieniach. Następnie rozpakowujemy ściągnięte pliki i kopiujemy najpierw patch RT do folderu, w którym zainstalowaliśmy grę, a dalej w folderze RT bin podmieniamy plik raytraced GL1 i wrzucamy DLSS Software Development Kit. I zrobione. Tyle, że nie odpalamy gry tradycyjnie, a przez plik xash3d.exe. Dlaczego tak? Ponieważ silnik gry Gold Source nie jest otwartoźródłowy, więc moderzy korzystają właśnie z bazującego na Vulkanie silnika XASH3D. I jesteśmy. Możemy cieszyć się Half-Life'em z pełnym śledzeniem promieni bądź path tracingiem. Zobaczmy więc, co się zmieniło. Zacznijmy od tego, że twórca moda Sultima-T zadbał o to, żeby źródła bezpośredniego światła były zgodne z tymi w oryginalnej wersji gry. Poza drobnymi wyjątkami oczywiście, ale dzięki jego zaangażowaniu i dbałości o szczegóły gra zachowuje swój klimat i w wielu miejscach wygląda bardzo podobnie jak z użyciem tradycyjnych, statycznych map oświetlenia. Tyle że z większą głębią i stopniem realizmu. Oświetlenie bezpośrednie w czasie rzeczywistym sprawia również, że w grze mamy teraz podświetlenie dla dynamicznych obiektów, czyli przykładowo NPC wchodzący w źródło światła zostają podświetleni zgodnie z jego charakterystyką. Prawu temu podlegają również ruchome obiekty nieożywione, które wejdą w oświetlony obszar. Rezultatem bezpośredniego oświetlenia są również cienie, zarówno statyczne, podobne do tych tworzonych za pomocą map cieni, tylko bardziej rzeczywiste, jak i dynamiczne, rzucane przez NPC-ów lub Gordona Freemana. Może ono również prowadzić do bardzo ciekawych efektów wizualnych. Oczywiście razem z bezpośrednim oświetleniem renderowanym w czasie rzeczywistym idą w parze odbicia. Każde źródło światła wpływa bowiem w mniejszy lub większy sposób na swoje otoczenie.
Odbicia również były obecne w oryginalnej wersji gry, ale były kalkulowane offline i ilość obiektów, na które dane źródło wpływa, było ograniczone zgodnie z zaprogramowaną dla danego miejsca lightmapą. Path Tracing daje nam natomiast kalkulację odbić w czasie rzeczywistym, obejmujących większą ilość obiektów lub mniejszą, jeśli tak akurat zachowywałoby się światło w danej sytuacji, czyli Global Illumination. Odbicia to jednak nie tylko światło i jego rozproszenie, ale także refleksy. Większość powierzchni tekstur pozostała taka sama jak w oryginale, matowa. I wydaje mi się, że było to dobre posunięcie ze strony modera, bo między innymi dzięki temu gra zawdzięcza swój klimat i nie potrzeba było tego zmieniać. Path Tracing dodaje wystarczająco dużo, by zauważyć różnicę, ale chcemy czuć, że gramy w tę samą grę, prawda? Oczywiście są od tej zasady wyjątki, delikatne, ale warte omówienia. Przede wszystkim bronie. Popatrzcie, jak niesamowicie wygląda kultowy Colt. Ogólnie chromowane powierzchnie, czy takie o wysokim połysku, zyskują zupełnie nowe życie. Mieliśmy na nich do tej pory tylko imitację odbić, a teraz można spojrzeć w minę i zobaczyć, co znajduje się za nami. Majstersztyk. Mamy również lustra, no i przede wszystkim woda. Realistyczna woda, która do tej pory była domeną drugiej części i jest teraz obecna również w jedynce. Kolejnym elementem, jaki dodaje mod Sultima, jest światło wolumetryczne, czyli takie, które rozprasza się na cząsteczkach znajdujących się w powietrzu, jak dym, kurz czy mgła. Kilka lokacji w oryginalnej wersji Half-Life'a miało ten efekt, ale jest on uzyskany tylko przez manualne nałożenie prostej maski. Po zmodowaniu ten rodzaj oświetlenia przestaje być taki kanciasty i zero-jedynkowy w miejscach, w których znajdował się wcześniej, ale wolumetria została dodana również w kilku innych miejscach, które nabierają dzięki temu zupełnie nowego charakteru. Zgodzicie się chyba, że wygląda to fenomenalnie, ale na pewno pojawią się pytania, a jak z wydajnością? Ray tracing wiadomo, że swoje kosztuje. Także zobaczmy teraz, jak to wygląda na RTX 4070 Ti Super, którego przyniosłem dzisiaj na testy. Nagrania do dzisiejszego materiału robiłem w rozdzielczości 1440p ze wszystkimi kurkami odkręconymi na maksa i nim odpaliłem jakikolwiek program do mierzenia wydajności, wiedziałem, że nasza mała, zgrabna karcioszka od Inno3D radzi sobie z path tracingowym modem bez problemów. Po włączeniu CapFramexa wyszło mi, że częstotliwość wyświetlania klatek oscyluje gdzieś w przedziale 70 do 80. Także więcej niż wystarczająco, żeby pograć w Half-Life'a, ale gdyby ktoś potrzebował wyników trzycyfrowych na takiej karcie albo odpalał grę czymś słabszym, można się tu posiłkować DLSS-em. Mamy ściągnięte najnowsze biblioteki 3.7, ale niestety nie wprowadzają one takich dobrodziejstw jak rekonstrukcja promieni czy generator klatek, o których mówiłem przy okazji testów na Cyberpunku czy najnowszym Alanie Wake'u. Ale po ustawieniu DLSS-a w tryb jakości skaczemy na okolice 140 fps, także to powinno już zadowolić najbardziej wymagających. Żeby jednak sprawdzić, jak pracują poszczególne tryby w tej konkretnej grze, zmieniłem rozdzielczość na 4K I już poważnie to odczuliśmy, bo spadliśmy gdzieś w okolice 35 klatek. Osobiście uważam, że dla tak starej gry sprzed 25 lat wynik taki w połączeniu z V-Synciem jest nadal bardzo dobry. Zważywszy, że wówczas wiele osób grało na takich właśnie wartościach, także plus dla naszego GeForce'a. Ale sprawdzamy tutaj, co można więcej z tej karty wycisnąć. Tradycyjnie mamy tryb jakości, zbalansowany, wydajności i ultrawydajności. Zaczynając od tego pierwszego, klatki skaczą nam już na 60-70, czyli mniej więcej tyle, co mieliśmy w 1440p. Co ma oczywiście sens, bo w trybie jakości i wyjściowej rozdzielczości 4K gra jest renderowana właśnie z rozdziałki QHD. W każdym razie ten tryb daje nam największy przyrost wydajności, bo praktycznie 100%. Tryb zbalansowany daje nam 25% lepszy wynik niż tryb jakości i tyle samo zyskujemy w trybie wydajności, skacząc z około 85 klatek na 110. Drugi największy przyrost odnotowałem, ustawiając DLSS na ultrawydajność. 60% lepiej od w cudzysłowie zwykłej wydajności przy mniej więcej 175 klatkach. Przy tym ustawieniu jednak zauważyłem już wyraźne problemy z jakością obrazu. Pojawiły się jakieś drobne, randomowe artefakty, wolumetria nie wyglądała już tak dobrze i zaobserwowałem również lekkie smużenie na niektórych obiektach. Także jeśli ktoś musi się wspomagać DLSS-em, to śmiało, bardzo fajnie, że moder dodał tę opcję, ale zaczynajcie zawsze od trybu jakości, na którym naprawdę bardzo rzadko widać jakiekolwiek problemy, nawet Full HD, a niżej schodźcie tylko, jeśli nadal będzie brakowało wydajności. Balans i wydajność również są zwykle bezpieczne, ale ultrawydajność to już tryb, który powstał z myślą o graniu w 8K, więc raczej trzymałbym się od niego z daleka. Podsumowując, wydaje mi się, że Sultima-T po raz kolejny odwalił kawał dobrej roboty. Half-Life z path tracingiem wygląda obłędnie i ogromną przyjemność sprawiło mi ogrywanie go po 26 latach od premiery, mimo że miało to bardziej związek z pracą niż samym cieszeniem się grą. Na pewno jednak wrócę jeszcze do tego klasyka, żeby nacieszyć się nim w pełni w nowej szacie i wam też polecam. Nie jest to może tak zaawansowany projekt jak Half-Life 2 RTX, który powstaje dzięki platformie Nvidia RTX Remix z DLSS 3,5 i rekonstrukcją promieni, ale może to i lepiej. Na dwójkę z RT nastawiłem się już dość dawno, ale póki co nie ma żadnych dat, ani chociaż spekulacji, kiedy się pojawi. Na szczęście trafiłem na tę perełkę, która pięknie osłodziła mi oczekiwanie na moda do drugiej części, a może pomoże również przetrwać kilka lat, nim pojawi się trójka. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jaką kolejną grę chcielibyście, żebym omówił właśnie pod kątem takich ciekawych modów. Nie musi to być ray tracing, wiadomo, że są również inne bardzo ciekawe i wizualnie imponujące modyfikacje do naszych ulubionych gier z dzieciństwa i warto o nich pomówić. Także piszcie w komentarzach, co chcielibyście, żebym rozbił dla Was w następnym tego typu materiale. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.